Jak wiadomo, Władimir Putin, przynajmniej według naszej propagandy, wykorzystywał gaz i ropę jako broń. Tej broni już niestety nie może używać. My już tej ropy nie kupujemy, gazu nie kupujemy. Będziemy mieli teraz już na stałe e, drogi gaz i drogą ropę i inflację, bo nie będziemy kupować. Ale teraz Władimir Putin wykorzystuje jako broń ogórki. Ty, te ogórki można u nas kupić mimo sankcji, ponieważ sankcjami nie są objęte warzywa i owoce. Co na ten temat myślą warszawiacy? Czy wiedzą w ogóle, jakie ogórki jedzą? Pytam o to, czy jada pan ogórki?
Jadam.
A czy wie pan skąd pochodzą ogórki? Bo Super Express wykrył ostatnio, że na naszym rynku są rosyjskie ogórki. Czy pan ma tego świadomość?
Co ja nie mam świadomości, ponieważ jem swoje ogórki z własnego pola.
Z własnego pola. Aha. Bo wie pan, nie ma, nie ma embarga na warzywa i owoce i te, lep, te ogórki są ponoć lepsze, bo przeszły wszelkie badania, a nasze nie przechodzą.
Mhm.
No chyba, że pan wie, co pan sobie hoduje, no to pan, pan wie, co pan tam nasypie.
Okej.
Ale i są lepsze i tańsze, ale, ale Putin ponoć wykorzystuje ogórki jako broń.
No to ciekawa teoria.
No, że ten mały ogórek korniszon to do karabinu, a ten duży to do małego działka.
O, do moździerzy.
I, i, I co pan myśli, że powinniśmy z tym zrobić?
Myślę, że coś powinniśmy z tym zrobić.
No ale co?
Żaden, żaden produkt z Rosji nie powinien się znaleźć, znajdować na naszym rynku.
Czyli powinniśmy mieć same drogie produkty, bo polski ogórek kosztuje 22 zł, a rosyjski 14 zł w Broniszach.
Powiedziałem, że powinniśmy mieć same polskie produkty. A czy czemu one są drogie, to już jest inne pytanie.
No, ale są drogie, no.
Są drogie.
Tak samo jak teraz będziemy mieli tylko drogą ropę i tylko drogi, drogi gaz. To też, no.
Mamy rząd, jaki mamy. Coś trzeba z tym zrobić, myślę. Na jesieni się okaże, czy ludzie się obudzili, czy nie.
No ale ten, przecież ten drogi gaz i, i, i ropę to mamy dlatego, że nie kupujemy rosyjskich.
Oczywiście.
To dobrze, że nie kupujemy rosyjskich?
Wszystko, wszystko, wszystko przez Rosję, wszystko, wszystko przez wojnę, wszystko przez inflację. Myślę, że tu rząd musi odpowiedzieć sobie na to pytanie, dlaczego jest drogo. I, I Polacy też muszą odpowiedzieć na pytanie, kto tak naprawdę odpo- odpowiada za to. Yy, dlaczego mamy takie ceny, a nie inne.
Pogadamy? Dlaczego nie?
Słucham.
Pytam, czy pani jada ogórki?
Jadam.
A czy pani wie, skąd są ogórki, które pani jada? Bo nie wiem, czy pani wie, odkryto ostatnio Super Express, że na naszym rynku są rosyjskie ogórki.
Ja jadam tylko polskie, bo jadam tylko od mamusi z ogródka.
A, od mamusi z ogródka, a to bezpiecznie.
Tak, tylko takie, tylko takie preferuję.
Tylko takie preferuję. A ruskiego ogórka by pani nie zjadła?
Wolę nasze polskie.
Aha.
Z zawodu jestem rolnikiem też po prostu wolę nasze polskie.
A dobra, no to nasze polskie. Dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Czy jada pani tanie, czy drogie ogórki?
Eee, kiszone, ewentualnie świeże, ogórek świeży.
No właśnie, ale świeże ogórki, teraz Super Express wykrył, że na naszym rynku są rosyjskie ogórki i robią z tego aferę, bo one są tanie, ale są rosyjskie.
Mhm.
I pani, pani stara się kupić te drogie polskie, czy te tanie ruskie?
Bardziej chyba te polskie.
A wie pani, jakie są różnice w cenach? W Broniszach 22 zł kosztuje polski ogórek, a 14 kosztuje rosyjski ogórek.
No, podrożały.
I jest ponoć lepszy, bo przeszedł wszelkie badania, jakie Unia wymaga na granicy, pestycydy, czy były metale ciężkie, a nasze to nikt nie sprawdza, no bo to już w ramach Unii się dzieje.
Mhm. No tak wierzę w tą polską narodowość, że jednak swój swego nie otruje, nie?
Ale to, to jak pani podchodzi, to pani sprawdza, czy, czy ten ogórek gada po polsku, czy po rusku.
Nie, bardziej e, na tabliczki, czy jest e, flaga polska i czy jest napisane po prostu produkt polski.
A, to, ale to w markecie, ale na ryneczku jak się kupuje?
A na ryneczek akurat nie chodzę, jakoś tak nie pracuję w tych godzinach, co, co rynek otwarty, tylko po prostu wie pan po pracy szybko do, do supermarketu i,
Nie chodzi pani. Rozumiem, rozumiem. Aha. A pani lubi ogórki tanie czy drogie?
Umiarkowanie. Ogórki w ogóle umiarkowanie, a y, wiadomo, że każdy ma taki instynkt, że chce kupić tanio, a, a skąd produkt pochodzi, to nie zawsze sprawdzamy. Czasami nie mamy świadomości, że, że może być, być nawet wprowadzeni w błąd.
Aha. Ale myśli pani, że te ogórki to, to jest jak ro, o ropie mówiono ogórki jako broń Putina?
Nie wiem.
Ogórkami nas tutaj atakują.
Nie wiem. To po prostu y, podejrzewam, że Rosja szuka rynku zbytu.
Mhm.
Zwyczajnie.
No tak, no bo, bo nie ma embarga na wo- owoce i warzywa. Dlatego te ogórki to są, są całkowicie legalnie.
Pewnie tak, pewnie tak.
No. Ale to co, powinniśmy wprowadzić embargo, czy, czy, czy dalej iść w to szaleństwo?
Y, Ja już pozostawiam decyzję dla polityków.
Dla, dla poli- I pani ufa politykom? Żeby oni na- za nas decydowali, co my mamy jeść?
Yy, Znaczy politykom może nie, no ale yy, no właśnie.
A widzi pani. Na przykład politycy mówią, że, będzie, że mamy kupować gaz amerykański, który jest dwa razy droższy. No, ja im nie ufam, bo ja przez to płacę większe rachunki za ogrzewanie.
No tak, ale czy yy, no później się okazuje, że, że to co mówią politycy, to też nie do końca mówią prawdę, także.
No bo oni zawsze, no nigdy nie mówią prawdy. No.
No i także możemy być oszukiwani na każdym, na każdym kroku mogą być ogórki, yy, nie wiem skąd, z Ekwadoru powiedzmy.
No.
Yy, Flaga będzie przy, przy produkcie będzie, że pochod, pochodzenie z Polski i nie jesteśmy, jako konsumenci nie jesteśmy w stanie tego sprawdzić.
A, to pani... To nie ufa pani tym na, naklejkom, bo pani ufa, że mówi, że sprawdza, i, a pani nie zwraca na to uwagi, bo i tak kłamią tam.
To znaczy, yy, niech mnie pan nie prowokuje, żebym yy, coś, coś. Yy,
Taka jest moja rola, żeby prowokować.
Nie miałam świadomości, że e, mogą być wprowadzone do sprzedaży ogórki rosyjskie i z czystego takiego protestu nie kupowałabym rosyjskich.
Mhm.
E, A czy w markecie będzie opisane, czy one są pochodzenia polskiego, czy, czy innego, to mam takie ograniczone zaufanie do tego.
Czyli, czyli jest pani, w- nie kupowałaby pani w ramach protestu, jest pani w stanie płacić 8 zł drożej na kilogramie?
W ramach nie, w ramach protestu nie kupuję żadnych ogórków.
Żadnych ogórków. A to przeciwko czemu pani protestuje? Przeciwko ogórkom.
Przeciwko ogórkom, żeby nie zostać wprowadzona w błąd.
A. Żeby nie, zro- nie zostać zrobiona w ogórka.
I nie, i nie, mieć, i nie mieć politycznego kaca.
Aha, dobra, dziękuję pani.
Miłego dnia.
Nie, czy jadają ogórki i czy wiedzą skąd są ogórki, które jadają?
Czy jadam? No jadam ogórki.
No i ja, lubi pan tanie czy drogie ogórki?
A takie z ogródka najlepiej.
Ale ma pan tak w swoim ogródku swoje ogórki?
No nie w Warszawie, ale tam skąd jestem, tak.
Ale tu jak mieszka pan w Warszawie, to idzie pan do warzywniaka i kupuje ogórki.
Właśnie tu nie za bardzo kupuję ogórki, bo nie, nie mam, nie za bardzo chce mi się je robić. Czy przyrządzać, nie?
Aha, Mize, a mizerię to co, to u pana mizeria rośnie tam gdzieś w polu?
A to jak... Nie, no... Nie...
Trzeba to i tak pokroić, no.
Trzeba, no ale nie, jeśli robię mizerię i chcę ogórka, no to idę do sklepu, do supermarketu.
No właśnie, i to jest teraz pytanie, ponieważ Super Express napisał teraz, że w Polsce są rosyjskie ogórki. I one są najtańsze i najlepsze.
Nie słyszałem o tym.
No ja Super Express i Rzeczpospolita o tym napisały, ponieważ nie ma żadnych sankcji na owoce i warzywa ze wschodu.
Okej.
I te ogórki są lepsze, ponieważ przeszły wszelkie badania, a te nasze już nie muszą przechodzić, bo po prostu się je wykopuje i wstawia do sklepu. I czy pan kupował tanie i dobre ogórki, czy te drogie i złe?
Drogie i złe.
Tak, dlaczego?
E, <laughs> dlaczego? No, jeśli jest, jak- jeśli mogę w jakiś sposób wesprzeć naszych rolników, to wesprę naszych rolników.
A, w sensie, że kupuję, bo polskie.
Tak. Tak, no tak, bo nawet wydaje mi się, że jeśli...
Ale to mogą być też niemieckie u nas, przecież to różne mogą być ogórki.
A, ale jeśli bym wiedział, że polskie.
Albo z Hiszpanii, a, aha, no chyba, że polskie, no ale to, to gdzieś chyba na ryneczku gdzieś.
No tak, u takiego pana, nawet jeśli tam drożej trochę sprzeda, to wolę kupić, pójść do niego, kupić od niego niż kupować.
Aha. To rozumiem. Rozumiem, to takie podejście rozumiem. Dobra, dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję. Czy jada pan ogórki? I czy lubi pan tanie i, i dobre ogórki, czy drogie i złe ogórki?
Lubię takie, które są dobre, a cena jest kwestią dyskusyjną, zależy.
No. No właśnie, bo jest tak, że w Broniszach są ogórki z Rosji i one kosztują 14 zł za kilogram, a polskie kosztują 22. I czy, czy kupowałby pan rosyjskie ogórki, czy polskie ogórki?
Tutaj porusza pan jeszcze kwestie polityczne, to jest jeszcze kolejny czynnik.
Tak, bo one nie są objęte sankcjami, bo warzywa i owoce nie są objęte
Wie pan, jeżeli chodzi o Rosję i rosyjskie ogórki, to z tym nie chcę mieć nic wspólnego.
<laughs> Woli pan wtedy zjeść... e,
Wolę zjeść nawet niedobre i drogie.
No, jak to po- polski, ukraiński patriota. Dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
O ogórkach?
Tak, czy wie...
Kiszonych?
O w ogóle ogórkach chyba świeżych, bo na polskim rynku wykryto, że są rosyjskie ogórki, bo one nie są objęte sankcjami i warzywa i owoce i są rosyjskie ogórki.
Czy takich świeżych. Fantastycznie. No.
I one są tańsze i lepsze od naszych. Są dużo tańsze, 8 zł na kilogramie.
Bardzo przykro.
I tak, i czy pani by kupowała rosyjskie, gdyby,
Oczywiście, że nie. Jestem z Ukrainy, więc oczywiście, że nie.
a ukraińskie by pani kupowała?
Oczywiście.
A one są drogie czy tanie?
Nie wiem, nie wiem, nie porównywałam. U nas zasadniczo drogie, jakby mówić o ukraińskich cenach, tym bardziej w sezonie.
To, to ja lubię, ja lubię dobre i tanie, a, a wasze drogie, to ja bym nie kupował.
Ale w Polsce... A, czyli kupowałam rosyjskie.
A mnie jest wszystko jedno, bo ja lubię tanie.
A, no to jak pan ma takie priorytety, to ja się z panem nie sprzeczam.
E, Jasne, że tak. No, to ja mam polskie priorytety, ja nie jestem Ukraińcem.
Ja mam inne. No, ja mam e, światowe powiedziałabym. Nawet jakbym nie była z Ukrainy, chciałabym podtrzymywać.
No, Ukraina to nie jest świat. Ukraina to nie jest.
Tak, ale chciałabym podtrzymywać, bo nie, nie warto podtrzymywać agresji, tyle. Ale dziękuję bardzo.
Aha, aha. Dobra, dziękuję, dziękuję pani. Bo na polskim rynku są rosyjskie ogórki.
Nie wolno, żeby tak było.
Nie wolno, żeby tak było, ale dlaczego?
Nie, polski rolnik musi być finansowo.
Ale one są 8 zł tańsze na kilogramie.
Proszę pana, nieważne, nawet niech będą droższe, muszą być pols polskie.
Pana stać na to, żeby płacić za to za, w interesie Ukrainy?
Stać mnie na to. A jak nie stać, to w ogóle nie będę jadł ogórków.
Pan jest Ukraińcem?
Jest, proszę pana, ja jestem Polakiem.
Aha. Super Express robi aferę, że na naszym rynku w Polsce, w Broniszach, są tanie ruskie ogórki.
Ja czytałem.
I co pan na ten temat myśli? Czy lepszy jest tani ruski ogórek, czy drogi niemiecki ogórek?
No, y, no, musimy się kierować też trochę polityką w tym zakresie.
A pan woli kupować tanie czy, czy drogie ogórki?
Pro- Dobre.
Dobre, a tamte są właśnie dobre. Bo one, ale to, to, to mówią ci producenci, ci sprzedawcy, że one przechodzą szczegółowe kontrole na pestycydy, metale ciężkie, a te w Polsce to na Polsce czy w Niemczech jak są produkowane, to wewnątrz Unii są po prostu trafiają do sklepu.
A to ja nie wiem. Tak. No. No i, i wracając na, na poznański teren, ta uruchamiane będą te parki e, krajobrazowe, jak Dolina Nidy i inne, i zakaz będzie produkcji wa- między innymi.
Ogórków. Między innymi ogórków.
No, no i, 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 i proszę pana, e, ja a, powiem szczerze, powiem sz- tak.
I będziemy musieli kupować te ruskie ogórki, bo nie będziemy mogli nad Notecią uprawiać ogórków.
Powiem szczerze, że chcę dzisiaj rozmawiać też z byłym ministrem rolnictwa. Zresztą jesteśmy na ty od kupy lat. Mam na myśli Ardanowski, prawda?
Którym? Ardanowskiego.
On jest szefem y, tam rady y, u pana prezydenta, że coś trzeba zrobić, a nie tępić, prawda, utrudniać działalność rolnikom, y, prawda, i, i tak dalej, i tak dalej a jednocześnie wpieprzanie się Unii w rolnictwo jest nie do przyjęcia.
Nie do przyjęcia.
Jest nie, jest nie do przyjęcia, prawda, w tym zakresie. Gdzieś 20 lat jestem wolą ludzi szefem Wielkopolskiej Organizacji y, Y, I partii i, i, i Związku Zawodowego Samoobrona.
Mhm. Rozumiem. To pan temu Ardanowskiemu powie, niech on likwiduje te parki narodowe, żebyśmy tam sadzili ogórki. To wtedy nie będzie tych ruskich, bo będziemy mieli swoje. Dużo i tanio.
No, bo tu jednak poli...
Tak mu pan powie?
Tak, y, powiem, powiem.
No, to dobrze.
Ja znam się, jak łyse konie się znamy od lat, prawda, i, i tak dalej. Nie?
Polski ogórek na polskiej ziemi.
Tak, tak.
Dokładnie.
Bo tu
Dobra, dziękuję panu bardzo. Różnica w cenie jest nie, niebagatelna. W Broniszach rosyjski ogórek kosztuje 14 zł, a polski 22. To jest 8 zł różnicy na kilogramie. A poza tym bardzo trudno rozpoznać, jaki to ogórek, bo one nie mają gwiazdy na sobie wytatuowanej. Można czasem nachylić się nad takim ogórkiem i posłuchać, jak on tam może śpiewa, wychodziła na bierig, ale może akurat milczy. Ja nie wiem jak Państwo, ale ja uważam, że z tanimi ogórkami jest dokładnie tak samo jak z tanim winem. Tani ogórek jest dobry, bo jest dobry i tani.